Dzień dobry, mam na imię Sandra, a to jest mój kanał Zielony Reset. Zapraszam Was do oglądania, a dzisiaj pogadamy sobie o nasionach. Pogadajmy o nasionach. Nie mam tych nasion jakoś specjalnie dużo, jeśli chodzi o warzywa, ponieważ ja uprawiam swój ogród warzywny może gdzieś trzy lata. Nie mam jeszcze jakiegoś dużego doświadczenia w tym temacie. Posiłkuję się wiedzą z internetu, z książek, a przede wszystkim najlepszą encyklopedią, jeśli chodzi o uprawę warzyw, dla mnie jest moja mama. Ona robi to już od bardzo, bardzo wielu lat. Ma podobne warunki glebowe jak ja, podobne warunki atmosferyczne też tak jak ja, więc y, słucham jej rad, sugestii i praktycznie to, co ona mi powie, to u mnie wychodzi, więc tym najbardziej, na tym się najbardziej skupiam. Nie mam zbyt dużo warzyw, y, większość mam już z ubiegłego roku, więc w tym roku prawie nic za dużo nie dokupywałam. Mam różne odmiany marchewki, chociaż nie wiem, jakie to są odmiany, ale powiem Wam szczerze, przez te trzy lata, jak testowałam różne odmiany marchewki, to szczerze Wam powiem, że ja nie widzę żadnej różnicy w smaku. Każda dla mnie smakuje tak samo, więc nie skupiam się jakoś specjalnie na odmianach marchewki. Po prostu kupuję jakąś marchewkę i ją sobie sadzę w ogrodzie warzywnym. Tak samo pietruszka, też nie przykładam uwagi do odmiany. Po prostu kupuję pietruszkę, sadzę i też nie widzę, ojej, wysypały mi się nasiona. No to nic, posprzątamy później. Pietruszka, nie przykładam się też jakoś do odmian, dla mnie wszystkie smakują tak samo. Czego nie może zabraknąć jeszcze w moim ogrodzie? Myślę, że w tym roku posadzę też e, czerwonego buraka. Oczywiście nie może w moim ogrodzie zabraknąć kalarepy, ponieważ jest to warzywo, które ja bardzo lubię jeść latem, więc nie może go w moim ogrodzie zabraknąć. Nie może też zabraknąć w moim ogrodzie pory, ponieważ ja robię takie dobre, <laughs> sama się pochwalę, dobre sałatki, znaczy z pory robię taką sałatkę, która u nas jest bardzo lubiana, więc to warzywo też musi zagościć w moim ogrodzie.
Oczywiście nie może zabraknąć także rzodkiewek. Rzodkiewki kupuję co roku inne, próbuję różnych. Też myślę, że wszystkie smakują dla mnie, może nie tak samo, ale wszystkie, jakie miałam do tej pory, smakowały bardzo dobrze. Oczywiście w moich, w mojej kolekcji nie może też zabraknąć różnych rodzajów sałat. Na przykład tutaj mam sałatę kruchą, a mam też szpinak. Oczywiście też szpinak też bardzo lubię, więc też musi się pojawić w moim ogrodzie. Mam też paprykę. Paprykę dopiero sadziłam w tamtym roku pierwszy raz i nawet całkiem dobra była, więc myślę, że w tym roku też spróbuję z papryką. I jeśli chodzi o pomidory, tutaj już akurat zwracam uwagę na odmiany. Jeżeli odmiana jakaś mi nie smakuje albo choruje, albo nie wiem, po prostu się nie sprawdza u mnie w ogrodzie, to jej już następnym razem nie kupuję. Tylko oczywiście yy, mądra ja, nigdzie sobie tego nie zapisałam, więc myślałam, że będę pamiętać, no ale jednak następnym razem muszę sobie założyć zeszyt i pisać, yy, które odmiany nam najbardziej posmakowały, a które ewidentnie się u nas nie sprawdzają, żeby po prostu w kolejnych latach tych odmian, które nam nie podeszły, nie sadzić. No więc tak, mam tutaj, moje dzieci najbardziej lubią takie małe pomidorki koktajlowe, czyli tu mam akurat malinowy kapturek. Ja natomiast bardzo lubię te wszystkie odmiany pomarańczowe i też mam tutaj właśnie taką małą, tu mam takiego tradycyjnego pomidora pomarańczowego. No ja bardzo lubię te pomarańczowe odmiany, więc u mnie one muszą zagościć. No i tu mam bawole serce, też bardzo lubimy tą odmianę i w sumie te cztery odmiany pomidorów na razie nam się sprawdziły i w tym roku powtórzę, powtórzę je. Jeśli chodzi o nowe rośliny, nowe rośliny, nowe <laughs> warzywa, jakie zakupiłam, to dokupiłam oczywiście sałatę jeszcze i rukolę, bo rukoli nie miałam, więc dokupiłam. I kupiłam też groch łuskowy, bo też lubię sobie podjadać, więc chcę z nim spróbować w ogrodzie warzywnym i w tym, znaczy pierwszy raz w sumie w tym roku.
Jeśli chodzi o warzywa, no ja nie mam, czy tam głównie pomidory, ja nie posiadam szklarni. Mam nadzieję, że uda mi się ją zakupić w tym roku, bo to jest jedno z takich moich ogrodowych marzeń i pomidory sobie będę hodować w szklarni. Jeśli chodzi o wysiew warzyw, ja praktycznie czekam jak najdłużej. Nie robię tego teraz, tak jak niektórzy, bo po pierwsze nie mam warunków, nie mam szklarni, nie mam lamp, tych podgrzewaczy i w ogóle mam tylko okno swoje i parapet, więc żeby te rośliny też dobrze kiełkowały, rosły i później mogłam, mogłabym je przenieść na dwór, to robię to dość późno, znaczy taki marcowy bardziej termin, bo po prostu to się u mnie sprawdzało w ubiegłych latach, więc będę to robić tak dalej. No może jeśli bym miała już szklarnię, czy jakieś takie dodatkowe gadżety, żeby móc te wysiewy robić wcześniej, no to może bym postawiła na wcześniejsze wysiewy, ale póki co, no to zostaję przy tym, co się u mnie sprawdzało. Teraz przejdziemy sobie do kwiatów jednorocznych. Z tamtego roku zostały mi jeszcze groszki pachnące, więc nie dokupywałam więcej tej rośliny. Myślę jeszcze, że na ten rok y, tych nasion mi jeszcze wystarczy. Bardzo lubię groszki pachnące, bardzo lubię ich zapach i te akurat y, roślinki będę wysiewać wcześnie. No może właśnie koniec luty albo gdzieś po, po, po połowie lutego gdzieś zacznę może je wysiewać. I wtedy akurat tutaj w uprawie tych mm, groszków korzystam z szklarni mojej właśnie mamy, która mieszka po sąsiedzku. No więc ma niedużą szklarnię, więc jak z kilkoma groszkami tam wejdę, to nic się nie stanie. Gorzej jakbym chciała wszystko tam swoje magazynować, no to już na to nie mamy miejsca. Ale myślę, że z tymi groszkami mnie ugości w swojej szklarni. Więc to jest chyba, to są chyba jedyne jednoroczne, jakie mi zostały z ubiegłych lat. I jeśli chodzi o moją łąkę kwietną, to ja co roku kupuję takie gotowe mieszanki, po prostu jakieś mieszanki roślin jednorocznych na łąki kwietne, dla zapylaczy, dla przyciągające motyle i tak dalej. I co roku kupuję sobie właśnie taką paczuszkę z różnymi nasionami i rozsiewam na tą moją łąkę kwietną, żeby mogły sobie właśnie zapylacze pokorzystać.
Ta akurat mieszanka jest kupiona w tym roku w Action chyba, Action, więc jak ktoś szuka, to można tam zajrzeć. I w tym roku trochę poszalałam, jeśli chodzi o rośliny jednoroczne, bo ja bardzo lubię robić bukiety. I trochę mam małe rośliny jeszcze, bo mam młody ogród, więc trochę mi szkoda przycinać moje róże, moje byliny na ogrodzie do tych bukietów. Oczywiście jak będą już duże, będą pięknie kwitły i obficie, no to wtedy już będzie mi trochę mniej szkoda gdzieś tam te trzy kwiatki uciąć, ale na ten moment, jak rośliny są młodziutkie i mają mało jeszcze kwiatów, to szkoda mi tego robić, więc postawiłam w tym roku ma bardzo dużo roślin jednorocznych. I tutaj sobie kupiłam suchlina różowego, chabra cesarskiego, zatrwian oczywiście, suchokwiat roczny, kocankę ogrodową. Też tutaj mam też właśnie, nie wiem jak, o, zatrwian na przykład, bo też mam zamiar próbować suszyć rośliny, żeby na przykład później jakieś robić z nich suche ozdoby. Zakupiłam też facelię, bardzo lubią ją w moim ogrodzie zapylacze. Mam też wieczorniki damskie w kolorze białym i fioletowym. Mam też celosję. Oczywiście nie mogło zabraknąć w moim ogrodzie kosmosów. Spróbuję też z kupidynkiem. Nie wiem, podobała mi się ta roślina i po prostu zobaczymy, jak u mnie będzie wyglądać. Mam też lwią paszczę. Kupiłam też w tym roku rumianek, ponieważ mam nadzieję, że będę mogła sobie go pozbierać, ususzyć i pić sobie z nim herbatki na pary. O. Mam kleomę oczywiście jeszcze i nie mogło zabraknąć też cyni. Pokupiłam sobie właśnie cynię i dwie odmiany goździków i oczywiście jeszcze habra. I tu mam jeszcze taką bardzo dużą paczkę właśnie habra bławatka. Podoba mi się haber, więc chyba jego mam najwięcej tutaj. Postawiłam właśnie na tych kilka różnych właśnie odmian, bo chciałam, żeby coś fajnego się nowego pojawiło i żebym mogła to ścinać do bukietów. Jak mąż zobaczył te rośliny jednoroczne, to on mówi do mnie, a my mamy na to miejsce. <laughs> A ja mówię, znajdzie się. <laughs> Więc wiecie, jak to wygląda. Na kwiatki zawsze się znajdzie miejsce. No więc co?
Jeśli chodzi o wysiewy roślin, myślę, że jak będę robić jakiekolwiek wysiewy, to oczywiście nagram to i też trafi na kanał. Jeśli chodzi o rośliny jednoroczne, oczywiście można wysiewać je do, w rozsadniki jakieś tam w domu, ale ja nie wiem, czy się będę tak bawić. Ja po prostu wszystko chyba jak leci wrzucę do gruntu i albo wyjdzie coś z tego, albo nie. Więc jeśli chodzi o te jednoroczne rośliny, to chyba tak zrobię poza groszkami. No i co? I w sumie jestem ciekawa, czy Wy już macie takie rośliny jednoroczne kupione i warzywa, Nas- nasiona warzyw, bo powiem Wam, że właśnie takie nasiona różnego rodzaju najlepiej jest właśnie kupować w styczniu i w lutym, ponieważ jest największy wybór, bo później już przychodzi, jak już przychodzi gdzieś tam marzec, kwiecień, to już to wszystko jest powybierane, a jeżeli interesują nas konkretne odmiany, no to później może być trudno dane rośliny dostać. A też wiem, że jest bardzo dużo osób, które właśnie wysiewy zaczyna już w lutym, czy tam nawet w styczniu, więc no, jak mają na to możliwości, no to czemu nie? Ja nie mam, więc czekam z tym najprawdopodobniej do marca. Nie wiem, jak u Was wygląda pogoda, ale u mnie zrobiło się no zimno, trochę jest przymrozków w nocy, jest też tak szaro, buro, trochę popaduje, więc ja na razie do ogrodu nie wychodzę. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już się pojawi jakiś odcinek w ogrodzie, że będę mogła wyjść i ponagrywać coś dla Was też w ogrodzie i coś sama porobić. No więc co, kończmy dzisiaj tę pogadankę o nasionach, a Wy dajcie znać, czy macie już kupione nasiona i bardzo Was proszę, podzielcie się, jakie warzywa uprawiacie w swoich ogrodach i jeżeli macie jakieś konkretne odmiany, chociażby pomidorów, które u Was są takie top, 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 to też możecie się tym podzielić, chętnie poczytam. No i jakie rośliny jednoroczne wprowadzacie do swoich ogrodów, też chętnie poczytam, co tam u Was. I jeszcze na koniec chcę podziękować za każdą subskrypcję, za każdy miły komentarz i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!